Witam. Prawdopodobnie w ostatnim odcinku zagrajmy w Airfix Dogfighter. Przepraszam bardzo, że witam się z wami znowu tutaj. Musiałem niestety nagle zakończyć nagrywanie, a nie chciałem popełnić jakiegoś błędu. Oj. Także nagrywam dopiero po wylocie z piwnicy. Jak widzicie, zdobyłem jeszcze jeden poziom techniki. Poszukałem trochę, porozbijałem tej chińskiej porcelany, no i poznajdowałem sobie. Także teraz maksymalnym poziomem lecimy na Enterprise'a. Wow. No i przydałoby się zniknąć. Znalazłem mnóstwo znajdek. Między innymi chyba z pięć albo sześć właśnie takich znajdek. No i co teraz z tym Enterprise'em? Hmm. Trzeba oczywiście lecieć nisko. Trochę za wolno te, za wolny ten samolot jak na taką misję. No ale cóż. Skoro twórcy dali mi taki samolot, muszę nim wykonać misję. Mnóstwo amunicji do karabinu maszynowego. Hmm, co by tu wykombinować? Sam się rozwalił. Okej, dobra. Mm. Eee, co by tu z nim zrobić? Rozwalić go oczywiście. Jednak tutaj nie mamy jako takiego autocelowania. A! A rozwaliłem go? Nie. No to widzimy się za chwilę jeszcze raz. Dobra, jestem z powrotem. Przepraszam, że w takim dziwnym miejscu zacząłem nagrywać i w ogóle zacząłem nagrywać podczas pauzy. Ponieważ znalazłem broń, którą chciałem znaleźć. Broń atomową była pod tym stołem. Rzuca się ją tak samo jak bomby. Jednak za chwilę zobaczycie jej efekt na Enterprise. Oczywiście o ile w niego trafię. Leci. Aj, lipa, nie trafiłem. Fuck, jak tak będę trafiać, to mogę się pożegnać z życiem. Aha, dobra, trzeba troszkę przed nim. Tak, tak, tak. Moja celność. Ej, dobra, lipa, spaliłem. Ale okej, przynajmniej wiem już, gdzie są te bomby atomowe, także jeśli mi się nie uda, spróbuję jeszcze raz je znaleźć. I będzie dobrze.
Panie Enterprise. Wzium. Okej. Jeszcze kilka razy tak będę musiał zrobić, co najmniej. Co tutaj leży? Samonaprowadzające? Samonaprowadzające. To może być dobry plan. Okej, szybko. Nawrót, ała. Właśnie dlatego nawrót. On strzela trzema różnymi rodzajami broni. Strzela karabinem, strzela pociskami z działka i strzela jeszcze rakietami samonaprowadzającymi się. Się. Dobra. <laughs> Aj, nie chcę nawalać w samolot. Chcę walić Enterprise'a. Ekstra. Coś jeszcze? O, tam było ammo. Jednak jestem troszkę zbyt szybki dla niego. I to mnie cieszy. Nawet dla jego pocisków samonaprowadzających. W przeciwieństwie do moich, które w ogóle nie chcą w niego trafić. Głupi Enterprise. Nienawidzę dziada. Tu była gdzieś znajdka naprawiająca. Pytanie gdzie? Jeśli on nie przestanie strzelać, dostanę szału. Paliwo. Puh, tu, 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 to miał być króciutki odcinek. A nie wiem, co się tak poziom trudności podwyższył. Okej, muszę wrócić do piwnicy, a tam na pewno są jakieś znajdki, które mi się przydadzą. Hej, moment, a może tutaj coś jest? Na tym balkonie. Okej, jestem. I co my tu mamy? O! Zbawienie. Ziom. Okej, a co jest po drugiej stronie, bo miga? Cóż to, klej? A, dlaczego klej miga? Przecież on mi się nie przyda. W żaden sposób. No i trochę drąbałem z tymi bombami atomowymi. Ale okej, to się wytnie. A właściwie się nie wytnie, bo mi się nie chce. A, Enterprise tu stoi. Cholera jasna. Z tego Enterprise'a. Na ziemię. Hmm. Patrzę, gdzie jego pociski lecą. Dzięki temu mogę się zorientować, jak daleko jest ode mnie.
Widzieliście to? Zginął! Juhu! Sześć pocisków z działka. Plus jeszcze to, co było poprzednio oczywiście, chyba trzy loty w niego. Także łatwo nie było, ale udało się. Enterprise ginie. Wzium. Pięknie. I na do widzenia jeszcze ty. Dobra, mogę już wrócić. On przecież już jest martwy. Okej, osiągnięto cele główne. Dobra robota, Enterprise nie istnieje. Teraz niszcz pozostałe siły wroga. Oki. Spoko, jak mam po to sięgnąć? Okej, ja go tylko zniszczę. Oczywiście, gdybym w niego trafiał. Bo cele poboczne osiągnięte. A moment, ja chcę jeszcze tylko to złapać, cokolwiek to jest. E, nie, nie da rady, okej. Po prostu nie wiem, co to jest, to są chyba jakieś plany, albo to jest po prostu błąd jakiś, ponieważ plany zbierałem przed chwilką. No może nie przed taką chwilką, ale wcześniej zbierałem. No i lecimy do bazy i to będzie koniec misji. Nic mnie już tu nie zaskoczy, jeszcze sobie wezmę to dla punktów. Tutaj się mój skrzydłowy zablokował. Mojego skrzydłowego mogliście zobaczyć troszkę wcześniej. Gdy wcześniej nagrywałem, teraz go też uwolniłem. Dla punktów oczywiście, oczywiście nie wiem, czy dla niego, za niego są punkty. No i to wszystko. Ale mi w gardle zaschło. piętnaście minut, idealnie odcinek. Oczywiście jeszcze będę pokazywał autorów. Kto nie chce, to może wyłączyć oczywiście już odcinek, ponieważ teraz do, po prostu lecę do bazy. O, bazo, ojczyzno moja. Aha, i oczywiście nowy samolot. I wszystkie medale jeszcze miałem pokazać, więc wszystko. O. No i oczywiście otrzymaliśmy ostatni medal. I znowu podziękowania, tym razem od Luftwaffe, czyli Niemców. Oczywiście wszyscy twórcy i cała drużyna. Nie wiem, pokazywać to lub nie. Nie powinno ich być zbyt dużo. Dobra, tam stracę dla nich te trzy minuty.
Żeby ich pokazać. Na pewno nie będzie ich tu dużo. Ta gra jak, jakoś tak nie jest rozwinięta. A no właśnie. Ej, gdzie ta muzyka była, co? I tak wy nic praktycznie nie słyszeliście, ale ja... No, instalowałem tą grę i czytałem na internecie, że jest tutaj jakaś muzyka. Podobno jest ona okropna, więc i tak większość ją wyłączało. <laughs> Nie wiem, jak ją wyłączało, skoro nie ma tutaj żadnych opcji y, dotyczących dźwięku. A może ja mam taką wersję gry, że po prostu nie da się, że nie ma dźwięku, bo po prostu, bo ja mam z jakiegoś tam czasopisma, nie wiem z jakiego, nie pamiętam. Hmm. No i co mogę powiedzieć? Mimo tego, że w pewnym momencie fabuła tej gry plątała się, między innymi chodzi o tę kradzież broni, to i tak uważam, że ta gra była świetna. Polecam ją na pewno. I polecam zdobywać jak, najwy-, jak najwięcej punktów. Przy czym mieć jak najmniej porażek. I to koniec. Ale jeszcze medale. Mogę coś kliknąć? Chyba mogę, bo teraz to będzie wszystko leciało w kółko. Tylko się... Nie, nic nie będzie leciało. No okej. Mogę? O, mogę, okej. Oto mój pilot i jestem asem jak zwykle. Więc jedziemy po kolei wszystkie <laughs> medale. Ja oszalałem. Dobra, no to skrzydła pilota. Może nie będę tego czytał, bo nie ma po co. Tylko będę je tak pokazywał. Będę czytał tylko nazwy. Pierwszy medal wprowadzenia. Zwiadowczy medal dyskrecji. Dziewczyński medal zniszczenia. Lol. Dlaczego dziewczyński? Surowy medal obrony. Szlachetny medal oblucji. Oblucji. Co to takiego oblucja jest? Dobra, nieważne. Wątpliwy medal złodziejstwa to na pewno za tą misję, którą, w której musieliśmy ukraść. Tak, to jest ta misja, w której musieliśmy ukraść broń. Dzielny medal oporu. Eee, cenny medal wsparcia.
Dalej. Ojcowski medal ubezpieczenia samochodu. Aha, już wiem, która to jest misja. Oraz ostatni z misji aliantów, sławny medal odwagi. A teraz medale za misję osi. Żółtodzioba medal honoru. Mokry medal służby spaghetti. Medal Ducze walki o jedzenie. Promienisty medal męstwa. Ubezpieczający medal sukcesu. Nazwy to nie wiem, z kosmosu wzięte. A nawet może jeszcze dalej. Złodziejski medal kleju. Wielki medal wdzięczności. Poważny medal męstwa metalu. Męczenia metalu. <laughs> Męstwa metalu. Morski medal głębiny. Oraz ostatni ogromny medal doskonałości. dziewięć porażek, w tym moment, muszę policzyć. pięć albo cztery razy w tej misji z ubotami. Z dwa trzy odcinki temu, także pff, masa tego była. Także rangą chyba jestem tak samo jak wcześniej. Chyba tak, sprawdzę. Tylko tutaj mam trzydzieści dwie porażki. Więc teraz poszło mi o wiele lepiej. Cieszy mnie to bardzo. Podniosłem swój poziom, jeśli chodzi o tą grę. Nie miałem tyle porażek, a przynajmniej przeze mnie były może trzy, może cztery porażki. No i to wszystko w tym Zagrajmy Wy. Zapraszam na kolejne Zagrajmy Wy oraz na gameplaye z amigowych gier. Na razie.